Cześć, dzisiejszym tematem jest temat z klasy czwartej. Są to liczby naturalne, dokładnie sposoby ich zapisywania. Jak wiemy, liczby naturalne są to liczby, na których pracujemy na co dzień w matematyce. Jest to standardowo od zera, zero, jeden, dwa i tak dalej, i tak dalej, poprzez dziesiątki dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, tak dalej, i tak dalej. Później mamy setki, sto dwa, sto trzy, no i tak dalej, i tak dalej, aż przez tysiące, mm, miliony, miliardy, miliardy. E, nie będę tutaj rzecz jasna więcej o tym mówić, bo to doskonale już wiecie, ale w jaki sposób zapisać sobie liczbę. To jest jak ją odczytać, jak ją zapisać. E, ta kwestia będzie Wam na pewno potrzebna przez całą, przez całą, e, szkołę, przez całe życie nawet. E, przede wszystkim, jak tutaj widzicie, przygotowałam Wam taką rameczkę, która, mm, może być dla Was pomocna i mam nadzieję, że będzie, przynajmniej na początku, aż to po prostu nie nauczycie się tego robić odruchowo. E, w porządku, teraz zobaczmy, że mamy pewne grupy. Mamy grupę jedności, mamy grupę tysięcy, mamy grupę milionów i mamy grupę miliardów. W każdej tej grupie mamy po trzy kreseczki. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że od końca. Tutaj mamy zawsze grupę jedności, tutaj mamy grupę dziesiątek, a tutaj mamy grupę setek. I tak samo to wygląda w przypadku tysięcy. Tutaj mamy grupę jedności tysięcy, tutaj mamy grupę dziesiątek tysięcy, a tutaj mamy setki tysięcy. To samo w milionach. Jedności milionów, dziesiątki milionów, setki milionów i tak samo w miliardach jedności, jedności, dziesiątki, setki. W porządku. I teraz tak, w jaki sposób mm, zapisywać liczby w tej ramce, w jaki sposób odczytywać liczby? No to dla przykładu zróbmy sobie dwadzieścia trzy. No to już pewnie w klasie drugiej, pierwszej, drugiej klasie, mm, sz-, klasie szkoły podstawowej już tą umiejętność nabyliście. dwadzieścia trzy, po prostu odczytujemy dwadzieścia trzy. Jeżeli byśmy mieli zapisać to w ramce, to mamy tutaj, co jest liczba jedności i dziesiątek, czyli dwadzieścia trzy, dwa to jest liczba dziesiątek, trzy to jest liczba jedności, proste. Ale zacznijmy właśnie od takich przykładów prostych. Następnie weźmy sobie pod uwagę sto. Dobrze, teraz, e, weźmy sobie pod uwagę, no, no niech będzie to sto dwa, które mamy już, e, które mamy już, e, Na pulpicie mamy sto dwa. I gdzie zapisujemy sto dwa? sto dwa dokładnie zapisujemy też w czerwonej grupie, czyli grupie jedności. Jest to sto dwa. jeden to jest e, liczba, mm, to jest cyfra setek, zero, no bo nie ma dziesiątek, dwa to jest liczba jedności. <clears throat> Ok, czyli mamy sto dwa. W porządku. No takie proste przykłady, no to są banalne, tak? Więc więcej o nich mówić nie będziemy. Przechodzimy do kolejnego etapu, gdzie te mm, liczby będą troszkę wyższe i zrobimy dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści dwa. Weźmy pod uwagę taką liczbę dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści dwa. Jak słyszycie, mamy dwadzieścia trzy tysiące. I to już jest nasze magiczne słowo, które nam wskazuje, w której grupie będziemy tą liczbę zapisywać. dwadzieścia trzy tysiące, czyli już wiemy, że będziemy tutaj operować na tysiącach. dwadzieścia trzy tysiące. dwadzieścia trzy tysiące. dwadzieścia dziesiątek, trzy jedności, sześćset trzydzieści dwa, no to już nasza, że tak powiem, stara czerwona grupa, którą już znamy, dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści dwa. W porządku. No to zróbmy tym, yy, tą metodą inną liczbę, może troszkę wyższą. Zobaczycie, w jaki sposób to można łatwo zapisać. Dobra, i teraz ja proponuję liczbę, a niech będzie trzydzieści trzy, dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt jeden. Dobra. Jak widzimy, mamy tych cyfr sporo. Ja je już odruchowo rozdzieliłam z, tak spacją, ale jeżeli nie ma, jeżeli mamy ciąg cyfr, to możecie sobie postawić kropeczki. Jak widzicie, w każdej grupie, oj, się cofnęło, niestety jestem, niestety, stety jestem leworęczna i czasami mi po prostu, mm-hmm, dobra. I czasami po prostu odruchowo ręką coś cofam. Um, mamy trzydzieści trzy, dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt jeden. Żeby wiedzieć, jaka to jest dokładnie liczba, no to możemy sobie od tyłu pogrupować je. Jak widzicie, w każdej grupie mamy trzy pozycje setek, dziesiątek, jedności, więc od tyłu grupujemy je trójkami. Tu mamy trójkę, tu mamy trójkę i tu mamy trójkę. I tu mamy dwójkę. Od tyłu.
Tutaj możemy wstawić kropkę, tu możemy wstawić kropkę. Przed trójką już nic nie ma, więc nie ma tutaj liczby setek. Tutaj nasza liczba zaczyna się od trzydziestu trzech milionów dwustu sześćdziesięciu tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden, czyli liczba wynosi trzydzieści trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt jeden. Tak mówimy, tak odczytamy tą liczbę. Jeszcze raz, trzydzieści trzy miliony, co nam już wskazuje, że będziemy pracować na milionach. dwieście sześćdziesiąt tysięcy, czyli wiemy, że będą też tutaj tysiące, dwieście osiemdziesiąt jeden to jest liczba jedności. Jeszcze raz trzydzieści trzy miliony, czyli zapisujemy je tutaj, dwieście sześćdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden. Mhm. trzydzieści trzy miliony dwieście sześćdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden. Myślę, że to zadanie już jest jasne i możemy przejść do kolejnych, do kolejnych naszych zadań, które, które dziś mamy w planie zrobić. Mamy tutaj zapisane liczby i teraz musimy te liczby nazwać. Tak jak mówiłam, od tyłu grupujemy. Pamiętamy, że w każdej grupie znajdują się maksymalnie trzy pozycje. Jest to pozycja jedności, dziesiątek i setek. Tutaj dla ułatwienia przygotowałam Wam właśnie taką samą, podobną ramkę jak w poprzednim, poprzednim, na poprzednim ekranie. sześćset dwadzieścia pięć. Tutaj nie ma żadnego tysiąca, sześćset dwadzieścia pięć. Jeżeli nie mamy mm, więcej informacji, no to jest to po prostu sześćset dwadzieścia pięć. Zapisalibyśmy to tutaj. sześćset dwadzieścia pięć, czyli w liczbie, w grupie jedności. Dobra. dwanaście. No to chyba dwanaście, nie ma żadnego problemu. dwanaście jest po prostu, jest to również w grupie jedności. trzysta trzydzieści sześć. trzysta trzydzieści sześć również zapisujemy w grupie jedności. Teraz przechodzimy do troszeczkę trudniejszych zadań, gdzie mamy Dobrze, ja tutaj sobie, a na kolorowo niech będzie, może na niebiesko, gdzie mamy tysiąc. Tysiąc, jeden, tysiąc. Czyli od tyłu, jak sobie pogrupujemy, tutaj mamy trzy, tu wstawiamy kropkę i mamy jeden tysiąc. Tutaj również od tyłu jeden, dwa, trzy i mamy jeden tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa. Tutaj również od tyłu jeden, dwa, trzy, trzydzieści jeden tysięcy dwanaście. Zera nie odczytujemy. trzydzieści jeden tysięcy dwanaście. trzydzieści jeden tysięcy dwanaście. Wprowadźmy tutaj trzydzieści jeden tysięcy dwanaście. Nie sto dwadzieścia, a dwanaście. Czyli to nam wskazuje, że nie ma cyfry setek. Mamy dwanaście. Żeby Wam tutaj w tym momencie się nie pomyliło. trzydzieści jeden tysięcy mamy już magiczne słowo tysięcy, czyli wiemy, że będziemy pracować na grupie tysięcy dwanaście. Musicie dokładnie zobaczyć, jaki jest zapis, jak to odczytać. Nie sto dwadzieścia. Tutaj na to musicie zwrócić szczególną uwagę. W porządku, kolejne. Od tyłu trzy cyfry w grupie i kolejne trzy cyfry w grupie. Tutaj możemy sobie postawić kropeczkę i tutaj mamy, tutaj wiemy, że to są jedności, a to są tysiące. Tak więc będzie trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście jedenaście. trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście jedenaście.
To też część droga.
Następny przykład, również podobny. Znowu mamy trzysta osiem, dwieście czterdzieści dwa, czyli dwieście czterdzieści dwa tysiące trzysta osiem. I to sobie zapiszemy. W porządku, to sobie zapiszemy. dwieście, w momencie, ja tylko zerknę jeszcze, jak ta liczba wyglądała. dwieście czterdzieści dwa Tysiące trzysta osiem. Więc ok, zapisujemy sobie dwieście czterdzieści dwa tysiące, czyli mamy magiczne słowo tysiące trzysta osiem. W porządku. Czyli jeszcze nie doszliśmy do milionów, ale za chwilkę do niego dojdziemy. Mamy pierwszy milion. trzy, trzy, jeden. Czyli tutaj mamy kropkę, tutaj mamy kropkę i mamy to jeden milion. Nie mamy podanych żadnych innych, e, żadnych innych wartości. jeden milion. Nie ma żadnych tysięcy i nie ma żadnych jedności, więc zapisujemy to jako jeden milion. Tutaj już mamy w kolejnym przykładzie, już mamy miliony. Mhm. I kolejna e, liczba, którą będziemy analizować, to jest ta trzy miliony dwieście osiemdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Również od tyłu sobie możemy je pogrupować. Jak pogrupujemy, to już widzimy, gdzie ją zapisujemy i tutaj również mm, słowo, które ma tutaj znaczenie trzy miliony, czyli będzie, wiemy już, że będziemy pracować na milionach, dwieście osiemdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Zapiszmy sobie tą liczbę. trzy miliony dwieście osiemdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Następna jest to. Od tyłu grupujemy, czyli widzimy, że tutaj mamy cyfrę, tutaj mamy <clears throat> liczbę jedności, tutaj mamy tysięcy, tutaj mamy miliony, czyli dwadzieścia trzy miliony dwieście osiemdziesiąt pięć trzysta trzy, dwadzieścia trzy miliony dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta trzy. Tutaj podobny przykład, grupujemy po trzy. Od tyłu pamiętamy, że od tyłu grupujemy, dlatego że jeżeli w liczbie największej, czyli jeżeli w grupie największej będzie tylko liczba dziesiątek jedności, no to po prostu tutaj nam się, albo tylko liczba jedności, no tutaj ten podział od, od strony lewej by nam się nie udał. Zawsze od strony prawej grupujemy i mamy sto sześć, to jest, są jedności, dwieście jeden tysięcy i dwieście osiemdziesiąt pięć milionów, czyli prawidłowo odczytujemy dwieście osiemdziesiąt pięć milionów dwieście jeden tysięcy sto sześć. I ostatni przykład, najtrudniejszy, który sobie zapiszemy za chwilkę na naszej ramce.
Ok. I teraz od tyłu grupujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli wiemy, że jeżeli byśmy zapisywali od tyłu, to dwieście jeden zapiszemy tutaj, dwieście jedenaście zapiszemy tutaj, trzysta sześć zapiszemy tutaj i sto dwa zapiszemy tutaj. Przesunę, żebyście widzieli, jakie to są grupy i odczytujemy. sto dwa miliardy trzysta sześć milionów dwieście jedenaście tysięcy dwieście jeden. Tak więc jeżeli macie jakiekolwiek problemy z mm, odczytywaniem, możecie sobie od tyłu grupować po trzy cyfry i w ten sposób odczytywać. Możecie też sobie zrobić taką rameczkę, która Wam na początku e, ułatwi, ułatwi odczytywanie tych liczb. Myślę, że bez problemu kilka zadań, kilkanaście i dojdzie Wam, i wejdzie Wam to w krew, będziecie, dojdziecie do takiej wprawy, że bez rameczki będziecie mogli to zapisywać. Kolejne zadanie, które, o którym chciałabym tutaj porozmawiać, to będzie o, takie zadanie. Zapisz liczby, które mamy opisane, napisane słownie, zapisz je w postaci cyfr. Ok, no to również mamy rameczkę taką, która ma nam podpowiedzieć, która ma nam pomóc w zapisywaniu. Weźmy na czarno tym razem. Ok. osiem tysięcy sto cztery. osiem tysięcy sto cztery. W tysiącach mamy osiem. Możemy sobie tutaj zapisać osiem tysięcy sto cztery. sto cztery. I tak to będzie dokładnie wyglądało. osiem tysięcy. No jak mówiłam, bycie leworęcznym ma też swoje minusy. No to zapiszemy tutaj osiem tysięcy sto cztery. Tak wygląda ta liczba. W porządku.
Tutaj usuwamy, żeby łatwiej nam było to zrozumieć. dwieście pięć tysięcy czterdzieści dziewięć. Ważnym słowem tutaj mamy tysięcy. Tysięcy, czyli dwieście pięć tysięcy, dwieście pięć tysięcy czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć. I tu uwaga, nie czterysta dziewięć, czterdzieści dziewięć. Tutaj nie ma setek. Jeżeli o czymś nie mówimy, to jest to zero, czyli dwieście pięć tysięcy czterdzieści dziewięć. dwieście pięć tysięcy czterdzieści dziewięć. Kolejne zadanie, kolejny przykład. Ok. dwieście pięć tysięcy, dwa miliony, przepraszam, ten przykład już był, dwa miliony osiemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt. dwa miliony, wiemy, że będziemy pracować o milionach, więc już możemy dwójkę wstawić. osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt, nie osiemset, osiemdziesiąt tysięcy. Tutaj, jak wiemy, wstawiamy zero, bo nie ma liczby setek w tysiącach. osiemdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt. osiemset pięćdziesiąt. Czyli jeszcze raz dwa miliony osiemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Tak? Czyli mamy dwa miliony osiemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt. W porządku. Kolejny przykład. Usuwamy tutaj i mamy dziesięć milionów sześćset tysięcy dwadzieścia sześć. dziesięć milionów, czyli już wiemy, że tutaj będziemy zapisywać miliony. Następnie sześćset tysięcy. sześćset tysięcy. dwadzieścia sześć. Czyli jedności to będzie dwadzieścia sześć. Oczywiście musimy, nie możemy zostawić tego wolnego, musimy wstawić tutaj zero, bo jeżeli go nie wstawimy, jeżeli pominiemy tą wartość, to wyjdzie nam zupełnie inna liczba. dziesięć milionów sześćset tysięcy dwadzieścia sześć. Możemy to sobie pogrupować. dziesięć milionów, czyli mówimy o samych milionach, których mamy dziesięć, sześćset tysięcy, sześćset tysięcy dwadzieścia sześć, czyli jedności mamy dwadzieścia sześć. Nie mamy tutaj setek. Dobrze, to zapiszmy sobie też dziesięć milionów sześćset tysięcy dwadzieścia sześć. Ok. Teraz mamy jeszcze trudniejsze. No ale na tym to polega, żebyście potrafili zapisać każdą liczbę. dziewięćset milionów dwadzieścia tysięcy. Słyszymy słowo magiczne milionów, dziewięćset milionów. Czyli zapisujemy sobie od razu dziewięćset milionów. Momencik. dziewięćset milionów dwadzieścia tysięcy, znowu słowo magiczne tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, nie dwieście, czyli mamy lukę, w tą lukę wstawiamy od razu zero i nie mamy więcej informacji, czyli dziewięćset milionów dwadzieścia tysięcy. Jeżeli nie ma mowy o jednościach, no to musimy wstawić też zera, bo jeżeli byśmy ich nie wstawili, to zamiast dziewięćset milionów wyszłoby nam, e, wyszłaby nam liczba dziewięćset tysięcy, co jest ogromną różnicą. dziewięćset milionów, bo mamy mowę o milionach, dwadzieścia tysięcy i nie mamy słowa o jedności, więc stawiamy tam zero. Czyli dziewięćset milionów dwadzieścia tysięcy tysięcy. W porządku. cztery miliardy. Dobra, tutaj też sobie usuniemy do tego ostatniego za przykładu. cztery miliardy. I po kolei od razu, jak już czytamy, zapisujemy miliardy. Wiemy, że będziemy działać na miliardach, czyli mamy cztery miliardy. No, gumką będzie ciężko zapisać. cztery miliardy. Następnie sto pięć milionów.
dwieście. Czy mamy tutaj coś powiedziane o tysiącach? Nie. dwieście. Nie dwieście tysięcy, a dwieście. Jeżeli nie mamy żadnego słowa ani tysięcy, ani milionów, ani miliardów, tylko mamy dwieście, to to dwieście zapisujemy w grupie jedności. Tutaj. I na to musicie zwracać szczególną uwagę, a tutaj musimy wstawić zera. Tak? Możecie sobie, tak jak mówiłam, taką ramkę utworzyć. Na pewno będzie Wam łatwiej na początku zapisywać. Mamy cztery miliardy sto pięć milionów dwieście. Nie mamy podanej liczby setek dwieście, e, tysięcy. Mamy dwieście, czyli dwieście będzie wiązała się z jednościami. Czyli mamy cztery miliony sto pięć tyś-, sto pięć, cztery miliardy sto pięć milionów dwieście. Hmm? W porządku. Myślę, że to już na tym etapie jest, e, dla Was zrozumiałe. To, co jeszcze chciałabym, chciałabym tutaj, e, przypomnieć, to skróty, jakie mogą występować na przykład w zadaniach z treścią. Jeżeli mamy tysiące, to skrótem będzie tys, kropka. Jeżeli mamy miliony, to skrótem będzie M L N, kropka. Jeżeli mamy miliardy, to skrótem będzie M L D, kropka. Tak, czyli tysiące, miliony, miliardy. E, w porządku. No to są najważniejsze informacje, które, em, które powinniście mm, umieć, jeżeli chodzi o takie podstawy zapisywania liczb. Będziemy jeszcze e, ćwiczyć porównywanie tych liczb, będziemy ćwiczyć e, dodawanie, mnożenie, odejmowanie. To zapraszam Was serdecznie do kolejnych odcinków. Na pewno będzie to omówione. Co najważniejsze, zapamiętajcie sobie, że grupujemy, grupujemy sobie po trzy cyfry. Od tyłu mamy najpierw jedności, później tysiące, miliony, miliardy i na to musicie zwracać szczególną uwagę. A jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli coś jest niejasne i coś jeszcze powinnam bardziej szczegółowo omówić, to piszcie do mnie w komentarzu, chętnie odpowiem. A tymczasem dziękuję, pozdrawiam, cześć.